Cześć! Dziś bardzo proste bułeczki w stylu keto, bez wykorzystania jajek i mąki. Neutralny smak, chrupiąca skórka. Wystarczy połączyć składniki. W misie mam już siemię lniane, złociste, odtłuszczone, mielone. Dodaję pozostałe sypkie składniki, mieszam. Następnie pozostałe składniki, czyli tłuszcz, ocet jabłkowy i woda. Mieszam do uzyskania jednolitego, zwartego ciasta. Blachę natłuszczam i teraz lepię bułeczki. Warto nadać im płaski kształt, dzięki temu środek będzie szybciej upieczony. Wstawiam do airfryera i piekę przez około dwadzieścia minut. Przed końcem pieczenia, mniej więcej około pięć minut, warto odwrócić bułeczki na drugą stronę, żeby dodatkowo wysuszyć od spodu i możemy podawać. Chrupiące, bardzo przyjemne, znakomicie smakują jeszcze ciepłe, jedynie z masłem. Można podawać z dowolnymi dodatkami. Do ciasta również możemy dorzucić ulubione przyprawy, zioła, na przykład czarnuszkę, kminek. Naprawdę warto przygotować. Polecam moje e-booki, pakiety e-booków, w których znajdziesz pomysły, śniadania, obiady, kolacje, sałatki, koktajle, desery i domowe wypieki na różne okazje w domu i poza domem, na co dzień i na święta. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie pod filmem. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!